Kolejny dzień zmagań w agroturystyce wypoczynkowej w Baszkowie. Aktualnie teraz więcej działam na paszowozie. Ogólnie robota, którą lubię robić z tego względu, że pamiętam czasy jeszcze taczki. Później była wycinarka i zetorek, co już było wielką rewolucją. Później wjechał Faresin pod Zetorka i później pod New Hollanda, ale sam wóz paszowy już, który był systemem samozaładowczym z frezem tak zwanym z tyłu. Robił dosyć sporą robotę i w tamtych czasach można było tylko sobie pomarzyć o właśnie samojeździe. Tak właśnie pomarzyć, bo nikt nie myślał, że do tego dojdzie, że po prostu będzie taka maszyna nowa u nas na gospodarstwie. Dlatego pamiętając te wszystkie etapy, lubię tą robotę z tego względu, że to jest na samojeździe, jest bajerka, jest komfort, szczególnie z tym, co tutaj mamy, czyli silosach, utwardzonym terenie. No co sprawia, że ta praca nie jest w ogóle trudna, a jeśli ktoś to lubi, no to jest bardzo przyjemna. Tak jak mówię, jeśli ktoś pamięta te wszystkie etapy od taczki, to doceni. Strautmanik, który już ma chyba około 4,5 tysiąca godzin. Jakiś czas temu zrobiliśmy mu taki większy przegląd, z tego względu, że już kilka rzeczy się nazbierało, aby po prostu tam w sezonie nic nie wyskoczyło i nie było żadnych po prostu problemów. Mieliśmy tutaj wyciągnięty w tym paszowozie frez, ponieważ musieliśmy troszkę pospawywać bocznych elementów, które się uszkodziły. Oczywiście wymiana wszystkich noży, czy to na ślimakach, czy na frezie. Na ślimakach wymiana blach, które są na krawędziach, dzięki którym ten ślimak się tak nie ściera, a wszystko idzie na te blachy. Są to elementy wymienne, dlatego już był czas na nie, ponieważ część czasami nawet wyleciała nam w tym paszowozie z żarciem, a część po prostu już była wytarta, śruby się już ścinały, dlatego już był po prostu na to czas. Oczywiście zaraz poszedł olej, filtry, różnego rodzaju takie sprawy jak cieknące węże, które się pociły, musieliśmy wymienić, z tego względu, że tak jak mówię, był to taki główny, większy przegląd i po prostu było trzeba do tego dojść. Takie duperele jak poduszka, która nie działała, okazało się, że czujnik się zawiesił. No i taka regulacja tego czujnika sprawiła, że ta poduszka zaczęła działać. No i nazbierało się tych elementów kilka. Czy to było jakieś przytarcie, było trzeba troszkę go zamalować, aby po prostu on jakoś wyglądał. Z tego względu, że jak ktoś jeździł na tacce, to wie, że trzeba po prostu taką maszynę dbać, aby ona służyła, bo pracuje codziennie. Tym razem Strautmann idzie na oświetlenie. On już ma ogólnie założone LEDowe, ale szału ogólnie nie robią, nie ma jakiegoś efektu wieczorem. I dlatego właśnie postanowiłem, aby te LEDy pozamieniać na konkretne lampy.
Tak, a propos, to fajny garaż mamy tutaj na oborze. Lampy, które są takie modele zakładane w New Hollandach, a teraz będą zakładane w wozie paszowym. Czyli mamy tak, 65 W, 6,5 tysiąca lumenów. W sumie jeszcze jej nigdy nie widziałem na żywo, ale kawał lampy. Sam jestem ciekawy efektu końcowego.
You try but can't get through to me. It's not you, yeah, it's always me. I close my heart to you, you see it opens up for nobody. It's been so hard to fall asleep, the weather always makes my nose bleed. Makes my nose bleed. It's so hard to believe that one day I'll feel peace. I want control over my life, I want that driver's seat. Yeah, it's not you that I need. You push me down when I'm weak. You were never there for me. Go pick up your keys and leave. I can't go back to you, my friend. Don't even ask, don't play pretend. You think you're everything I need.
I udało się zakończyć montaż. Tak jak widzicie, dwie lampy z jednej, drugiej strony do góry. Do góry ta lampa była na tym uchwycie, tak jak widzicie, ale dałem tutaj płaskownik i dałem je obok siebie, aby to wizualnie też lepiej wyglądało. Lampy naprawdę robią fajną robotę. Tak jak Wam wspomniałem, te same robocze, które będą w New Hollandzie T60, T6080. Mam już te lampy na warsztacie, tylko jeszcze nie mam czasu się za to zabrać, ale jak tylko elita będzie skręcana, to na pewno będą założone te LEDy na nim, ponieważ on już z tym oświetleniem był bardzo słaby. Te lampy, które on posiada, oryginalne, już tak nie dawają za bardzo efektu. A teraz jak już przeszliśmy na LEDy, to tym bardziej ten efekt zwykłych lamp jest bardzo słaby. Także został mi, teraz po paszowozie został mi właśnie T6080, który aktualnie jest na warsztacie. Sławek go tam rozkręcił i będzie naprawa skrzyni. Ale jak zrobimy tego New Hollanda, zaraz dostanie LEDy, no to później zostanie mi tylko 8R.
który też już się prosi o LEDy, ponieważ też jest to ciągnik roboczy, który dosyć sporo pracuje, czy to na wiosnę z Coca-Colą, czy przy uprawie, także tam też brakuje tego porządnego oświetlenia. Myślę, że uda mi się jeszcze w tym roku zrobić. No i na końcu jeszcze stanie TS, który nie ma oświetlenia LEDowego. TS dużo przy ścielarce, także też chłopaki nawoływali mnie, aby też to oświetlenie by się tam przydało. Czyli tak, tu skończyłem. Dołożyłem sobie jedną LEDówkę tutaj z boku. Dołożyłem jedną LEDówkę tu z boku. Rozeszłem z kablem. Oryginalnie na dole była jedna lampa, od której odeszłem z kablem. Poszedłem tu słupkiem kabiną. No i wyszedłem sobie, tak jak widzicie tutaj przy słupku. I tutaj poszedł montaż lampy. Także mam po dwóch stronach doświetlenie boków, bo też jak dojeżdżałem, to z prawej strony było fajnie, a tego z lewej strony mi tu brakowało, dlatego tu sobie dołożyłem jeszcze jedną lampę z tej strony. No i przynajmniej teraz jest na full LEDzie. W nocy jest naprawdę super efekt. Tak jak Wam mówiłem, większość lamp, czyli praktycznie wszystkie lampy są zamontowane tego modelu 65W, a dwie lampy mniejsze są zamontowane. Jedna jest tu zamontowana i druga jest zamontowana na zbiorniku. Tutaj na zbiorniku. Ona była ogólnie mocowana odwrotnie na dół, ale przełożyłem sobie ją na górę dla sprawdzenia, jak to będzie wyglądać, czy będzie się tak brudzić często, czy nie, ale to efekt jest porównywalny bardzo. Tak jak widzicie, nowe noże, ślimaki ogarnięte, frezy ogarnięte, także paszowóz teraz troszkę odetchnął od takiego większego przeglądu. Dwie założone nowe opony, ponieważ ta opona lewa starła się dosyć mocno. Lewa albo prawa. Jedna z opon starła się dosyć mocno, druga troszkę lepiej, ale też już była starta. No i tutaj poszły dwie nowe gumy, aby to wszystko miało tutaj ręce i nogi po tym przeglądzie. No i z takich głównych tematów to tyle. Tą lampę też ogólnie przełożyłem, bo ona była przy schodkach zamontowana. Tutaj przełożyłem, jest dużo, dużo lepszy efekt pracy tej lampy. No i co tu jeszcze? Jeszcze od dłuższego czasu chciałbym tutaj wrzucić obrysówki z horbolu LEDowe, ale nadal mi brakuje czasu. Może zimą się za to wezmę, ale belkę na dole raczej na pewno przelecę na obrysówkach. Będzie fajny, fajny efekt. I lecimy mieszać dalej. Także pozdrowionka, trzymajcie się.
I just need to know.